Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście. Jak widzicie, jest nas siedemset dwadzieścia dwa, więc naprawdę już niedaleko do tysiąca, gdzie będzie fajny giveaway. Po lewej stronie wyświetlają się najnowsze subskrypcje. Jeżeli chciałbyś się znajdować po lewej stronie, wyświetlać się u mnie, no to wystarczy zostawić subika, który jest yy, widoczny dla innych. Więc przechodzimy teraz sobie do giereczki. Jak wiecie, zajmujemy się w farmingu... Yy... Jezus, co się stało, że nie działa? Dobra. Dobra, działa. E, zajmujemy się krowami. Troszeczkę musiałem pograć bez was, żeby po prostu, no, jakby nie patrzeć, e, troszeczkę zarobić pieniążków, bo wszystko nagrywając, no to by się, byście się zanudzili. Tu troszeczkę trawy nazbierałem, jak widzicie, już nawet teraz łychę rzuciłem, więc mamy troszeczkę trawki. Tutaj ściętej, w ogóle tu było pole, nie? Tam mamy e, siano, nie siano, tylko słomę z tego pola. A tu mamy trawę jeszcze nieprzerobioną. I tu mamy zebraną jedną przyczepę trawy. A teraz biorę sobie widły i jedziemy nakarmić krowy, ponieważ gadziny głodne są. Więc zaraz się widzimy pewnie w sklepie. Co ja gadam? W jakim sklepie? Teraz tak się zastanowiłem, patrzę, że ja pieniędzy nie mam na to, żeby kupić jedzenie dla krów, więc jedziemy się zatankować. I zaraz tego. Wiecie co? Straszny mam katar. Nie wiem, co mi jest. Sorry, że tak gałganem nos wycieram. Ale to chyba lepiej niż paluchami. Dosłownie, uuu, normalnie oczy mi łzawią. Nie wiem, czy to jakaś alergia jest, czy co to jest. Czy wi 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 wirus? Wirus? Tego nie wie nikt. Ej, mamy pełną beczkę praktycznie, więc jedziemy to sprzedać. Gdzie jest najlepsza cena? Na mleko. tysiąc czterysta, oby to była restauracja, nie rancho. Rancho jest dosyć daleko, ale tu mamy najlepszą cenę, widzę. Jezus, tak daleko. Dobra, jedziemy. To ja zaraz wracam, jak już dojadę tam sprzedać. Tak sobie jadę, znowu pewnie za szybko, zanim nacisnąłem, to już zacząłem mówić, ale tak sobie jadę. I zobaczcie, że na tej beczce odbija się jakiś obraz, ale zwróćcie uwagę, że nie jest to obraz, który odbija się z tyłu za nami, tylko jakiś inny. Jakaś droga, jakieś pole. Zupełnie co innego się odbija niż w rzeczywistości jest yy, koło nas. Z jednej strony na początku myślałem, kurczę, za nami się, ale tu jest, mówię, dopracowana grafika, za nami się odbija to, co faktycznie jest, że działa to jak lusterko. Ale jednak nie. Nie działa to jak lusterko. Zupełnie co innego. Dobra. No więc dojeżdżamy do... Patrzę, czy się nie skasowałem nagrania, dobrze. Dojeżdżamy do sprzedawania, więc zobaczymy, ile pieniążków z tego będzie.
Będzie sporo. Ponad dziesięć tysięcy na pewno. To jest kawałek do przejechania, no ale po tym odcinku mogę wam powiedzieć, czy krowy się opłacają. Tak i nie. Lepiej by było zacząć yy, robić pola, tak? Obrabiać pole. Dorobić jakieś się pieniędzy i dopiero zacząć krowy. No ale ja zacząłem w ten sposób i zobaczymy, co, jak mi to wyjdzie. Jak na razie wychodzi to całkiem ok. Mamy kredytu trochę wziętego. pięćdziesiąt tysięcy. trzynaście mamy. No myślę, że troszeczkę zaraz spłacimy, tak przynajmniej piątkę możemy spłacić bez tego. Powoli schodzimy z kredytu. Powoli mamy wszystkie maszyny. No tak nie jest najgorzej. Ale jak wiecie, zaczynaliście sami farminga, to yy, zawsze na wszystko brakowało pieniędzy, nie? Jak macie już, znaczy to jest taka od zera do farmera jak gdyby, nie? Czyli, że nie macie, macie trochę gotówki, tam chyba pół miliona i też tędy jeździcie na skróty? Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Eee, że macie pół miliona, nie macie kredytu, no i musicie sobie kupić pole, maszyny, wszystko. No za pół miliona jest ciężko wszystko kupić, gdzie praktycznie sto parę tysięcy kosztuje kombajn. Eee, ciągniki kosztują gdzieś tak w granicach pięćdziesięciu najtańsze. Znaczy ja też nie pamiętam, teraz strzelam w ogóle z tymi ceniami. Dobra, przejechałem swoje pole. No ale nic, tutaj zawrócimy. Więc tak to wygląda. No i kup pole jeszcze. No to tam zawsze coś wychodzi, siewniki, wszystko. Ledwo idzie wyrobić z tego, co jest, co dostajemy. Więc na pewno każdy z was brał kredyt. Dobra, odprowadzę tą przyczepkę i pojedziemy zaraz po jedzonko dla krówek. Jeszcze mówię, naleję im wody, bo na pewno nie mają wody. Bo teraz powiem wam tak szczerze, że napełniłem je tutaj do pełna. Tutaj do pełna je zapełniłem, tutaj. Tutaj były praktycznie T M R było pełne. Tutaj troszeczkę, tutaj troszeczkę. Więc starczyło mi to na, nie wiem, chyba cztery dni czy pięć dni takiej ciągłej, e, że czas leciał, a ja po prostu robiłem sobie coś innego i oni tutaj sobie ten. Co jakiś czas tylko podchodziłem, sprzątałem tu z przodu. Też czystość spadła też, no ale to nic, to zaraz to poprawimy. Dobra, jedziemy im wody nalać.
Ile tutaj? Ze cztery te paszowozy muszę zrobić. Więc troszeczkę mi to zajmie czasu. Nie chcę was jeszcze zanurzyć. To jest luksus tego starego O B S-a, że on ma funkcję pauzy. Bo te nowe nie mają funkcji pauzy i jest taki problem, że musiałbym cały czas tak gdyby nagrywać. Dobra. Znaczy cały czas, no po prostu wszystko co robię musielibyście widzieć, nawet to, że przejeżdżam z, z farmy do sklepu, a tak to sobie pauzuję i pizgam sobie do sklepu, nie zanudzając was tym, że jadę, nie? Więc zaraz wracam. No i już się ugotowałem z pieniędzmi. Tak jest właśnie jak spłaciłem kredyt, czyli już nie mamy na, tak naprawdę na nic. Średnio nam to poszło. Ale nic, załadujemy, pójdziemy nakarmić, może jakiś kredyt się trzeba będzie wziąć. Niedługo muszę być samowystarczalny, ta, pasz, ta kiszonka za dużo mi kosztuje. Naprawdę już dawno bym silos postawił, chyba wezmę zaraz kredyt, postawię silos na kiszonkę. Tak jak siano to jeszcze jest tanie, ale, ale kiszonka dwa tysiące dwieście za jedną belkę. To zobaczcie, ile bym miał kiszonki ze swojej trawy, nie? Dobra, wracamy, zapełnimy trochę siana i będzie pełnowartościowa pasza odżywcza dla krów. No. No, to ładujemy. Powiem wam, że zaraz mi siana też braknie i będę musiał kupować i siano i, yy, i słomę. Przepraszam, słomy mi brakuje. Dwie łyżki takie tu wchodzą. Więc będzie zaraz kiszka. Ja nie wiem, czy to będzie się opłacać tak naprawdę. Tak dwa na dziesięć to wszystko się będzie opłacać zaraz. Długo? Napełniaj się mi tutaj. O, pięknie. Elegancko. Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośno. Cały czas mi się obrywa za muzykę i inne takie. Dobra. Będzie pełnowartościowa mielonka dla krówek. I tak cztery razy. Znaczy teraz dwa, bo będę musiał dokupić trochę jeszcze kiszonki. Nie chce mi się tam pod górkę podjeżdżać, żeby skręcać. Dobra. dziesięć tysięcy mamy.
No muszę to wszystko jeszcze do, dopracować w tej farmie, żeby to było bardziej opłacalne. Wiadomo, zawsze jak macie swoje, to jest zawsze bardziej opłacalne niż jak kupujecie w sklepie. To to już wiadomo, nie? Jezus, biorę to te trzysta się rozsypało. Dobra. Ładujemy im do pełna. Posprzątane mają, wodę mają, siano mają. Słomę, znaczy słomę mają, wodę mają, czystość też zaraz wzrośnie. Tutaj będziemy mieli zaraz dziesięć tysięcy. Ja już sobie poza odcinkiem je nakarmię. No i czy krowy się opłacają? No zobaczcie, no tak średnio. Tutaj mamy za mleko trzynaście tysięcy, tutaj trzynaście. No wcześniej nie ma, tak? No. Tak mniej więcej co dwa dni mamy po trzynaście tysięcy. Czy to jest dużo? Mamy na razie, widzicie, o, są moje koszty. Na, na dwoje babka wróżyła, jak to się mówi. No zobaczymy jeszcze te dwa odcinki. Powinniśmy wyjść na zero i wtedy może się to jakoś rozpędzi. Zawsze początki są najtrudniejsze w farmingu, więc... <coughs> więc tak to wygląda. Coś mnie chyba choroba jakaś rozwala. Więc ja tu jeszcze załaduję trochę tego jedzonka, a z wami się będę widział już we wtorek, bo to jest odcinek na sobotę. Dzisiaj nagrywam to w piątek, więc yy, mamy. We wtorek widzimy się na Overwatchu, w którym będę rozdawał skina, więc chyba warto obejrzeć Overwatcha całego, bo będę mówił coś bardzo ważnego. Znowu wracamy do rozdawania skinów, więc yy, jeżeli byście chcieli, to, to trzeba obejrzeć Overwatcha, lajka zostawić i będzie dobrze. Overwatch to jest dobre dla wszystkich, czyli i dobrze sobie pooglądać, i ja robię coś dobrego, czyli banuję cheaterów. To uważam, że to jest bardzo dobra misja, z którą zostałem wysłany do Counter-Strike'a, czyli banowanie cheaterów. O, dziecko odsunęło mi ten roleta. Dobra, ja kończę. Na razie dzięki, cześć. A co to się nie skończyło nagrywać? Ha, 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 to wam jeszcze pokażę, ja już z wami się pożegnałem. To tutaj zrobiłem już silos i jest trawa. Na razie dzięki, cześć. <laughs>